Cześć. Każdemu, czasami każdy ma gorsze dni i czasami po prostu bez nadawania temu znaczenia wystarczy wyjść na spacer, na przykład do lasu. E, zobaczyć, jakie mam uczucia w sobie. Może trzeba nawet popłakać czasami. Każdemu się zdarza. Nie do końca wchodząc w to, dlaczego i skąd ten płacz się pojawił. Czy ma to znaczenie? Ważne jest, żeby uwolnić emocje. E, I tak, e, żeby było jak prawidłowo z tym uwalnianiem emocji, nie musisz oczekiwać o tym tego, że po takim spacerze ta emocja trudna, z którą przyszedłeś do lasu, minie. Ona minie wtedy, kiedy minie, a ty powinieneś podać jej czas na to, żeby się czuła swobodnie i przeszła. Tak jak przechodzi śmiech. Nie musisz go blokować, on po prostu kiedyś mija. Tak samo z niewygodnymi uczuciami.